Club, Romans Club i <clears throat> y, y, mam mało czasu, więc szybki odcinek będzie akurat krótki, może z dwadzieścia minut. Wrzuciłaś Aleksandrowi y, trwożne spojrzenie. Nie pamiętam, co było wtedy ostatnio, ale to wy pamiętacie pewnie. Może uważa, że to oryginał? To możliwe. A, aha, o, tak, tak, tak. Fryderyk ukradł obraz. Ciocia mówiła, że wiele obrazów w naszym domu to reprodukcja. Wierzysz jej? Ja nie widzę sensu w tym, by miała kłamać. Czuję w tym jakąś podpuchę. E, to jest ludź, to jest... E, ludzie zwykle chwalą się oryginałami. Po co komuś miałaby kłamać, że trzyma w domu reprodukcję? A Aleksander wrzucił, wrzu-, wzruszył ramionami, w zdumieniu zmarszcząc czoło. Ech, dobra, w każdym razie dobrze byłoby spojrzeć na to, na tego eksperta. Zgadzam się. Ej, ona jest teraz z nami? Pomag-, pomogłam wam, mam prawo być w tym u-, udziale. To nie powód? Tak. Twój stosunek do polepszyć. Ona spoko. Obo, obaj mężczyźni spojrzeli na ciebie pytająco, lecz ty tylko wzruszyłaś ramionami. Ona nie lubi Aleksandra, więc się z-, jestem z jej strony. <laughs> Aleksander jest dziwny. Aleksander sam mówi, że można jej ufać, że można jej zaufać, ale to nie powód, żeby z nami wsiadła, <clears throat> wsiadała do samochodu. Skoro już mowa o samochodzie moim, nie da się pojechać. Fryderyk go znał, może zacząć coś podejrzewać. Zgadzam się, jakie propozycje? Widziałam jeden samochód w garażu. <clears throat> Co prawda nie wiem, czyj on a jest, ale sądzę, że możemy go sobie na jakiś czas pożyczyć. Tak, tak. <clears throat> Okej, poczekamy na ciebie przy bramie. Tak, będę tam za siedem minut. U, idealnie, liczę czas. Ej, ładny garaż. Nawet. Wśliznąwszy się do garażu, zatrzymałaś się, żeby się <clears throat> zastanowić. D- droga intuicji. Trzeba otworzyć samochód, ale jak? Okej, teraz mamy więcej intuicji, to nam intuicyjnie idzie. W zamyśleniu popatrzyłaś na zamek od... Zamek na drzwiczkach sedna. Można spróbować otworzyć go pilniczkiem, otworzyć swoimi kluczami, po prostu otworzyć.
Intuicja. A jeśli nie, to nie może być takie proste. Ściągnęłaś klamkę drzwiczek, ale te podały dały się. Podała się. Kluczyki spokojnie wisiały w stacyjce. Doskonała intuicja zgadza za pierwszym razem. Intuicja zagadłaś? Niesamowite, jestem geniuszem. Sama nie puszczę za kierownicę. Nawisem mówiąc, nawiasem mówiąc, gdzieś tu miałam strój na, na okazję szybkiej jazdy. Po y, szybkich poszukiwaniach w szafie znalazłaś... Można wybrać strój. O matulu. Jakie stroje. Y, chyba ten jest najładniejszy, ale no bierzemy ten. Ten też jest spoko. Akurat żadnym się nie podoba aż tak. Nie idealnie, <clears throat> ale bardzo wygodnie. <clears throat> Jedzie nas ile? Czwórka. Sam, Aleksander i Richard. Richard. Sam <clears throat> siedział naburmuszony na siedzeniu pasażera, z, z gdy triumfalnie wciskałaś kierownicę. Matulu, tym razem góry wygrałaś <clears throat> bitwę o miejsce kierownicy. Śledźcy kogoś jednym samochodem. To niedobra takty, taktyka. Taktyka, numer, <clears throat> jak ja czytam. Po prostu jesteś zły, że nie wpuściłam cię za kierownicę. Sam, możemy się zamienić miejscami? Policjant zerknął na tylne siedzenie, gdzie Lichel przysuwała się coraz bliżej do Aleksandra. Rozważę twoją propozycję. Ta, Lichel, wkurzasz mnie? Jest taka samotna. Ta Lichel jest taka sama. Cóż podobnego tak gonić za mężczyzną. Gdzieś już widziałem tego jepa. Jeepa. <laughs> Odwróciwszy się w jego stronę, z prawej <clears throat> z tyłu dojrzałaś znajomego czarnego jeepa. Czekaj, co będzie chciał. Przecież to y, Gregor, czyż, czyż nie? Y, Jeep zaczął przyspieszać. Zarów, zrównowawszy się z wami, auto zatrąbiło głośno i prze, y, przenikliwie. A potem nagle szarpnęło się w lewo i trząsło was w tylny zderzak. Ej, co on robi? Nie dobrego, nic dobrego. Hamuj, aż się zatrzymasz, potem włą y, włączaj wsteczny bieg. Co robić? Wcisnąć hamulec i wsteczny bieg.
Gwałtownie wcisnęłaś hamulec i nie czekając, aż samochód stanie, walczyłaś wsteczny bieg. Z jakiego zakamarku silnika dobiegł oddech zgrzyty. Samochód gryznął na całym ciele, jakby ten dźwięk sprawił mu fizyczny ból. Do pełna zatrzymania. Agnieszka! Jeep, nie czekając tw- twojego hamowania, przeknął obok. Przemknął obok. Teraz wsteczny i przejdźmy kawałek, potem z- zmniejsz prędkość, kierownica gwałtownie w prawo i dawaj naprzód. Co? Gaz, kierownica, po- pogubiłem się. Jeep jakimś sposobem zawrócił przed wprost na maskę twojego wozu. Ostro nabierając prędkości i ani myślał się zatrzymać. Szybciej! Co robić? Wsteczny gaz? W, w sensie gwałtownie nacisnąłem gaz i kierownicę. Auto wpadło w niekontrolowany wiraż. Nie! Twoje działania poskutkowały ściem śmiertelnym. Ostatnie, co zobaczyłaś, było dno przydrożnego rowu. O! Teraz wsteczny i przejdź kawałek, potem zmniejsz prędkość. Wsteczny. Okej, umarliśmy, <laughs> spoko. Ale to się nie kończy gra, więc. <clears throat> Wsteczny. Pręd... Zmniejsz prędkość. Gwałtownie w prawo i dawaj naprzód. Dobra, doczytaliśmy. <clears throat> Co robić? Wsteczny, zmniejsz gaz, skręt. To. Drżąc dłonie rzuciłaś wsteczny bieg. Pierwszy pięć metrów do tyłu zmniejszyłaś gaz i gwałtownie skręciłaś kierownicą w prawo. <clears throat> A teraz gaz. Po jego komendzie z całej siły nacisnęłaś pedał gazu. Samochód za... żałośnie zapiszczył oponami, ale <clears throat> wy... wyrwał do przodu. Mało nie umarłam. Jesteś super, Agnieszka. Ja też mało nie umarłem. Ale teraz dawaj do naprzód. Wczepiwszy się w kierownicę, nacisnęłaś na gaz jak poprzednio. Jeśli przeżyję, kupię sobie czołg. Dobry pomysł. Ostrożnie. Dopiero teraz zauważyłaś, że jedziecie pod prąd. Jadąc na ciebie samochód trąbił jak szalony i migał reflektorami. Co robić? Gwałtownie skręcić w prawo. Skręciłaś i skręciłaś kierownicą w bok. Auto energicznie ruszyło na skraj drogi i wyleciało do rowu. O, umarliśmy. Trzymajcie się. Yy, przy głośno pisku Rachel, Rachel samochód potoczył się po bezdrożu. Ojoj.
Po kilku minutach potarłaś yy, ramionami zranioną głową i zaczęłaś szukać wzrokiem. Sama. Twój stosunek sam po poprawi się. Sam żyjesz? Niestety tak. <laughs> Jak niestety? Drzwiczki od strony pasażera otworzyły się gwałtownie. Ej, co wy... Rebiata. Domy... Co ty? Ja myślałem, że to... Że to przecież jego wózek. W aucie zapanował pełen presji milczenie. Pre, presji z jakiego powodu skierowanych w twoją stronę. Hej, ja przecież nie wiedziałam. A czemu żeście nie powiedzieli, że to wy? Jakby pan nas nie taranował, to może byśmy zdą zdążyli. Komórki z zawstydzeniem podrapała się po karku. Nu, jakoś niezręcznie wyszło. No to dawajcie, podrzucę was może do miasta, do szpital... szpitalika. Jedzie, jedziemy? Zwróciłaś się do ciebie wystrzał. Powinniśmy spróbować wyciągnąć z tego goryla informację na temat długów Charlesa. Jasne. Posapując i trzymając się za podbijane boki, wyszliście z rozbitego se sedana. No tu się tyle dzieje, że ja po prostu nie wiem. Trochę szkoda, że robiliśmy jego auto, ale on miał długi, a tamten. To jest wina jego tak naprawdę. Zgubiliśmy Fryderyka, rozmawialiśmy, rozwaliliśmy samochód, idioci. Najwyraźniej, najważniejsze, żeby wujek nie dowiedział się, kto ukradł jego auto. Oj. No i reklama. No. <clears throat> M. No jeszcze chwilka szybkiego odcinku. No szybciej, pomij to. No. Powiem tak wam. <laughs> Się rozkręca. To jest, ta gra jest ciekawa, powiem wam. Z chęcią mi się ją fajnie gra i nagrywa. Tylko nie wiem, jakby jest, mogłaby być częściej, tylko nie mam to bardzo czasu na nagrywanie, dlatego jak y, już nie wiem, czy było albo będzie short z y, właśnie naszego daily dwutygodniowego, takie de, feriowe daily, daily, to y, będzie trzy razy w tygodniu na tego y, Romantic Club, bo mi się fajnie gra. <clears throat> Lecz Gregor milczał ponuro do samego szpitala i nie dawał się wziąć na sp spitki. Co tam było? Wysadziwszy was pod głównym wejściem, zastawił, zostawił swój numer telefonu i odjechał.
Tak, niezbyt towarzyski gość. Cóż, zupełnie nie w moim typie. Dziewczyny, rejestruję was na wizytę. Mnie nie musisz. Wszystko ze mną w porządku. Ze mną też. To sk- stu- skutki w szoku. Rejestruję je. Rejestruj je sam. Nie jesteś, nie jesteś w stanie zapamiętać którego imienia sam? Nie jesteś w stanie zapamiętać krótkiego imienia sam? Ach, pamię- pamięć mi wysiadła w tej chwili, gdy cię zobaczyłem. <laughs> O, bo to wielka jest siła miłości. Rachel zasyczała jak niezadowolona kotka i mężczyźni od razu uciekli w stronę okienka re, rezer, rezer, czego? Dobra, nieważne. No, recepcji. <laughs> Chyba. Ze znużeniem opadłaś na ławkę. Rachel usiadła obok i przez jakiś czas wierciła się z zakłopotaniem. Potem nagle odwróciła się w twoją stronę i wypaliła. I, i wypaliła? Mogę ci ułożyć włosy? E, e, co? Nie mogę na to patrzeć. Dziewczyna powinna być śliczna. A ciebie roztrzapało jak miotłę w czasie tego wypadku. O, no dobrze, niech będzie. A nie mogę wybrać. Świetnie, mogę ci zaproponować... Oj, ja nie mogę. Poza tym zmieniła kolor włosów i to mocno. Hmm. Weźmy te, tylko brzydko wygląda teraz. Ze zdziwieniem spojrzałaś w kieszonkowe lusterko Rachel. Nie wiem, do mnie teraz bardziej zadziwia. To, co zrobiłeś z moją głową, czy to, że lusterko nie różniło się w czasie wypadku? Nie różniło? Chyba się nie zbiło. Dobra. Zadowolona z siebie dziewczyna zachito- zachichotała. Teraz jesteś post- y, po prostu nierealnie śliczna. <laughs> Nic dziwnego, że wpadłaś Aleksandrowi w oko. Y, Smętnie spojrzałaś w stronę mężczyzny. Sam zauważył wasze spojrzenia, pomachał do ciebie. Agnieszka, chodź tutaj, siostra <clears throat> zaprowadzi cię do gabinetu. Trzeba było wstać i pójść za pielęgniarką. Ułożywszy się na leżące, wbiłaś wzrok w sufit.
Jechałam do domu, żeby odpocząć, rozluźnić się. No i się rozluźniłam, aż wszystko opada. Przeciągnąwszy się, odwróciłaś się na bok, twarzą ku ścianie. Drzwi otworzyły się i zamknęły. Cicho szczeknął zamek. Krzepka, y, pewna ręka, pewna ręka opadła na zakończenie twoich pleców. Czekaj, co do licha? Poza tym nie wiem, co tam było napisane, to ja to tak przeczytam. Odwróciwszy się gwałtownie, ujrzałaś przed sobą. Aha, mogę wybrać kogoś. <clears throat> No nie będę płacił. Richard. Wybacz, Agnieszka, nie chciałam cię nastraszyć. Poza tym chyba fajnie. Na pewno nie Aleksander. Niech chłopacy się tam zajmują sobą. Nie wystraszyłaś, to znaczy wystraszyłaś. O Boziu, co się stało? Nic, ja po prostu wcisnęła głowę w ramiona w zmieszaniu, zaciskając i rozprowadzając palce. Co? Ja po prostu, no, nie bardzo lubię szpitale. Aleksander i Sam poszli do swoich gabinetów, a mnie zostawili w poczekalni. Ale tak nie... tak nieprzyjemnie, ale tak nie tam, tak nie ale tak tam nieprzyjemnie chyba. Popatrzyła na ciebie żałościwie. Co robić? Pozwól jej zostać, delikatnie wyprosić, wygodnie, brutalnie. A wygonić. Pozwólmy jej zostać. Siadaj obok. Twój stosunek z Richard poprawił się. Zapraszając, y, poklepałaś dłonią po y, leżance. Richard, jaśniejąc od uśmiechu, klepnęła przy tobie. Od dawna boisz się szpitali? Całe życie. Zabawne, że ostatnie półtora roku tak często do nich trafiałam. Trafiam. Chorujesz? Coś w tym guście. Zapanowała niezręczna cisza. Richard najwidoczniej nie miała ochoty opowiadać o swoich dolegliwości. A ty nie chciałaś zadręczać jej pytaniami. Pozostało odwrócić się w stronę okna i udawać, że obserwujesz ptaki. Wiesz... Hm. Gwałtownie odwróciłaś się w stronę rozmówczyni i zauważyłaś, że jej bliżej, że jest bliżej niż oczekiwałaś. Co robić? Odsuń się? Zrozumiałaś, że nie zdążysz się odwrócić i zlekceważyłaś przyzwoitość. Twój nos i usta dotknęły ciepłego... Nie wiem, nie, nie, nie miałem czasu, gwałtownego policzka dziewczyny. Poza tym już tak całowaliśmy się ze wszystkimi. I z przyszywanym bratem Dan... Nie, kuzynem. No, z kuzynem Danetem. I y, z Elizą, kuzynką. I z Yy, teraz, no już ze wszystkimi, to już tam nie ma co robić bariery, bo już ze wszystkimi już byliśmy, dobra. O, ona tak przyjemnie pachnie. Fajnie. Ciekawe, co to za krem. Hmm, Nivea pewnie. Twój stosunek z Rachel polepszył się. Rachel jęknęła z roztargnieniem, a potem zachichotała. Wybacz, to wyszło przypadkowo. Ja też. To bardzo przypadkowo. Znaczy, dobra, tutaj już przeczytałem, co mogę wybrać, no ale... Roześmiałyście się z patrząc na siebie z o wiele większym ciepłem. Nie. Jakoś tak niezręcznie, no. Nie mów nawet, dobrze przynajmniej, że jesteśmy tu same. Zapukano do drzwi, spojrzałyście po sobie i znowu zachichotałyście. Wygląda na to, że pora zostawić cię sam, sam na sam z lekarzem. Nie bój się szpitala. Postaram się wyjść do ciebie jak, jak najszybciej chyba. Yy, dziewczyna mrugnęła figlarnie i wyszła z pokoju. Do sali weszedł doktor. A, gdy Kasper pomyślał, że jesteś zdrowa, zebraliście się w poczekalni. A to nie było rozmowy z lekarzem? Cóż, i, idziemy szukać Fryderyka. No, chyba nie dziwimy się, że nie gadaliśmy z, z tym, z lekarzem, no bo co tam, co byśmy tam tak. A, a to ma sens? Zgadzam się z nim, za długo tu siedzieliśmy. W takim razie może wpadniemy do, nie, do tego kasyna, o którym mówił Gregor. Y, dobra, jest Gregor już. Tak, pewnie tak zrobimy. Z niezadowoleniem spojrzała, spojrzał na Lichel, ale ta od razu zaznaczyła. Jadę z wami. Ty, tylko błagam, nie pałętaj się pod nogami. Aleksander zrobił krzywą minę, ruszając do wyjścia. No, trochę nie traktują jej fajnie. Więc tu widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć. I pa. No, po prostu widzimy się już. Y, to widzicie w środę, widzimy się w niedzielę, a potem a potem daily. U, jeszcze tak nie mogę czekać, bo mam nadzieję, że to mi trochę wybije kanał i będzie trochę więcej widzów. I shorty chcę robić y, z gier mobilnych. Takich, wiecie, no, jakiś minutowy short z gier mobilnych, może to mi trochę podbije kanał. Tam by był może co dwa dni. Z jakiejś takiej gry mobilnej, to nie byłyby jakieś z tego, tylko wiecie, no, jedna runda w jakiejś tam grze czy coś. Ale to byłoby po naszym daily, <laughs> więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i pa. No, w sobotę naj, najszybciej się zobaczymy, a w Romantic Club w niedzielę. Więc no, już pożegnałem się chyba z pięć razy, no ale <laughs> nieważne. Do następnego.